Dzień dobry. Chciałbym Państwu opowiedzieć o projekcie, który był realizowany ostatnimi czasy przez Polską Akcję Humanitarną oraz partnerów, w które zaangażowane była zespół Kancelarii SKS w kontekście oceny prawnej rozwiązań w nim przedstawionych. Projekt jest niezwykle ciekawym, pionierskim wykorzystaniem technologii blockchain, bo pozwolił na wykorzystanie tejże technologii w jakiś sposób jako uzupełnienia sektora bankowego. To znaczy dzięki współpracy klasycznego sektora bankowego, tutaj przedstawionego, tutaj przedstawicielem był Bank of Kenya, podmiotów prowadzących płatności mobilne oraz wykorzystaniu technologii blockchain udało się dokonać dystrybucji pomocy humanitarnej w Kenii w regionach, które nie pozwalają tak naprawdę na efektywne, a tak naprawdę również i bezpieczne dokonywanie dystrybucji tych środków przez klasyczny sektor bankowy. Podczas realizacji projektu tak naprawdę jak w soczewce mogliśmy zobaczyć plusy tejże technologii. To znaczy z jednej strony szybkość transferów pieniężnych, które wykonywane są przy rejestracji w systemie bloków, jak i jednocześnie transparentność i w efekcie tego bezpieczeństwo tego systemu. Mamy nadzieję, że jest to jeden z wielu projektów na styku prawa i technologii, również na styku prawa i technologii blockchain, w którym Kancelaria SKS brała udział. Mamy nadzieję również, że jest to jeden z wielu projektów, w których technologia blockchain pozwala nie tylko na świadczenie pomocy humanitarnej, ale po prostu robienie szeroko pojętego dobra. Dziękujemy bardzo.